Thunderbolts Gwiazdka miało jedną, znaczy miało dwie sceny po napisach, czyli dokładnie nowi Avengersi, a generalnie cała scena po napisach. Dokładnie cała scena po napisach zapowiedziała nam pokazanie pewnej ekipy. Co nam trochę zaspoilerowało ich własny pierwszy film w tym uniwersum. To jest takie wolne tutaj pokazanie tego. A dokładnie to widać logo, widzicie, czwórki, czyli Fantastic Four, Fantastyczną Czwórka. Ich film nadchodzi lada moment, bo jest dwudziestego piątego lipca, w którym co ciekawe głównym wrogiem będzie. Bo oczywiście film Fantastycznej Czwórki nadchodzi już niedługo, bo dwudziestego piątego lipca. No i tu głównym wrogiem będzie Galactus. Co możemy wnioskować po tym, znaczy oczywiście nie jest po napisach, znaczy w sensie nie, przepraszam, pomyliło mi się. Oczywiście on jest tutaj na zwiastunie, nawet na każdym zwiastunie promującym film. I też tutaj jest, wiecie, ta kobieta Silver Surfera, która się pojawiła w komiksach. Ten film będzie krótszy, jakby co. No i generalnie tutaj zapewne cała planeta, biorąc pod uwagę tą scenę po napisach i to, że oni mają być w M C U, zostanie znana przez Galactusa, cała czwórka jakoś się uratuje. Też nie po napisach nawet to widzi. Tutaj generalnie widzimy, że po prostu nasza fantastyczna czwórka się pojawia. A dokładnie to ich logo. To potem krótko i zwięźle możemy wnioskować, że nie tylko tutaj zapowiedź Avengers Doomsday, zapewne też Secret Wars, ale też Marvel nam zepsuł film, na który tak wielu ludzi czeka i nie ukrywam, po drugim zwiastunie też i ja. To co, zachęcam was do subskrybowania, ale jeszcze przed, właśnie, ja, ja, ja dokładnie nie wiem jak, ale jak, ale zapewne po prostu po walce obstawiam. Wiedzą, że jeśli nie uratują swoje mentale, chociaż sami się uratują. Naprawdę Marvel, zepsułeś nam film, który będzie zapewne dużym finansowym sukcesem, ale recenzję. Nie wiem, no to co? Do zobaczenia, subskrybuj i daj łapkę w górę. Kolejny film zapewne w niedzielę. Ładnie proszę.